Paś moje owieczki, mówi Jezus do Piotra, a dzisiejszy tekst dzienny zachęca starszych zboru, by byli przykładami dla trzody. No i są, oczywiście, że są, ale co najwyżej przykładami ślepej lojalności wobec ciała kierowniczego z Ameryki. I co tekst mówi dalej? Niekiedy może ci się wydawać, że jesteś tak zajęty lub zmęczony, że nie dasz rady sprostać temu zadaniu. No cóż, jakoś zbytnio się nie męczą, kiedy trzeba pobawić się w religijnych policjantów i pośledzić swoje owieczki, czy te aby czasem nie robią czegoś niewłaściwego, a potem jakoś nie mają oporów i zmęczenia przy intymnych przesłuchaniach młodych kobiet. Wtedy do pasienia owieczek to są pierwsi. Ale gdy owieczka ma depresję, problem w rodzinie, albo po prostu potrzebuje odpowiedzi na pytania dotyczące swoich wątpliwości, to co słyszy? Jehowa ci pomoże, módl się więcej, podporządkuj się, albo czy aby na pewno wystarczająco się starasz, bo może robisz za mało i w tym tkwi problem, o ile wcześniej nie wyleci za drzwi przez komitet. Są starsi z sercem, nawet wielu, ale z większości z nich system świadków robi bezuczuciowych funkcjonariuszy. Jeśli widziałeś taką sytuację, to zostaw łapkę w górę i komentarz, bo na tym kanale nie boimy się mówić prawdy.